Dowiodłeś się, że 5 cnót rycerskich nie jest ci obcych.
To znaczy, że mogę podnieść miecz?
To broń dla mistrzów. Musisz pokazać, na co cię stać. Walka od...
Mogę zaczynać w
A zatem dobądź miecza.
Dobrze.
To moja ulubiona. Dowiodłeś ponad wszelką wątpliwość, że jesteś godzien posiąść magiczny miecz.
A oto i twój Arondight.
My się chyba znamy.
Oczywiście, że się znamy. Pamiętasz? Pustelnik powiedział, że wie, kim jesteś.
Pani Jeziora.
Tak, to ja. Noś ten miecz i nigdy nie zapominaj, że zdobyłeś go udowadniając, iż jesteś prawym człowiekiem, któremu przyświeca dobro. Mam nadzieję, że tym razem go nie zgubisz.
Po prostu świetnie.